Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w trzecim epizodzie z Sherlock Holmes. Zobaczmy, kto zamordował, kto zabił. Sprawdźmy, dowiedzmy się, co się stało. Do, od kogo możemy się dowiedzieć coś na temat apartamentu na pierwszym piętrze? Zapytałbym jeszcze, co myśli na ten temat
Those are the sharp eyes of a man with a bright mind. Almost like mine.
no, co myśli na ten temat nasz ulubieniec.
I am needed elsewhere.
Przedstaw dowody chciałbym.
Do you recognize this ring?
Should I? That's a third-rate piece if ever I've seen one. I'd never buy something like this.
Did you ever see Miss Emma wearing it?
No. And why should she? I gave her enough jewellery that she could wear a superior ring every day of the week.
Lord Craven nie rozpoznaje tego pierścionka. Jest pewien, że nigdy nie widział, żeby Emma miała go na sobie. Luca Gialici powiedział mi, że ćma przypomina mu o jego szczęśliwej młodości i twierdzi, że jest to pospolita sztuka. Okej, okej.
Get to the point, Mister Holmes. Get to the point, Mister Holmes. Get to the point, Mister Holmes. Get to the point, Mister Holmes.
I found these jewels secreted away. Are you familiar with them?
Ah, it cannot be so! That deceptive wagtail! How could she do this?
That sounds like a yes.
These items were supposedly stolen from us during our trip. I must have spent hours reporting it all to the police. And it turns out she had them all along. The trollop! I'd kill her myself were she not dead already. Do something about it, Holmes.
O! O! Jak się wkurwił na nią. Emma miała doświadczenie w oszukiwaniu. Emma była złodziejką, ale przekonała Lorda Cravena, że to służący ich okradali. Robiła to przez ich całą podróż. Lu- Luca wiedział, że Emma jest złodziejką. Jeśli ich drogi spotkały się w przeszłości, Luca mógł wiedzieć, że Emma ma skłonności do kradzienia innych. Luca mógł wiedzieć, że Emma go wrobiła. Medium Luca Chalici mógł być, mógł być wiedzieć, że to Emma była złodziejką i że chciała go wrobić w kradzież diamentu.
Luca Galici zamordował Emmę. Emma próbowała wrobić złodziej diamentu Lukę, który jest medium. Zabił ją w trakcie w akcie zemsty. Luca Galici musi zostać osądzony, Luca musi uciec z moją pomocą. Luca, Luca walczył o życie, biorąc pod uwagę jego przeszłość. Jeśli znów zostanie aresztowany, to nic nie uchroni go przed karą śmierci. Emma o tym wiedziała. Nie będę go powstrzymywać przed ucieczką, jeśli uda mu się szansę na nowe życie. Luca Galici jest mordercą, nie był w stanie powstrzymać się przed zabiciem Emmy, mimo iż mógł powiedzieć o tym wszystkim policji.
I... I did not do it. You know that. Do something about it, Holmes. I... I did not do it.
Kurwa.
You know that.
O kurwa, jakie trudne decyzje są teraz. I ona oszukiwała cały czas.
Luca Galici, I know you murdered Lady Craven, and I can prove it.
That would be a grand story for the newspapers. But where's your proof? I was locked in here and could not hurt a fly.
As for the motive, it's obvious that you deduced that Lady Craven was the real thief. Of course, it helped that this was not your first encounter with Miss Emma.
I, I am... Uh, I, I, I don't know what you're talking about. How on earth can you believe this?
I think the police will easily find the proof when they browse their archives. Yes, yes, the locked room. Good of you to mention it. I inspected the door between the rooms, and the lock on it is piteous. You could open it with a penknife.
So I am now a burglar as well as a thief and a murderer?
Your wrists are bloodied, and there's no way a servant's manhandling could cause such an injury. It was Lady Craven as you strangled her.
You are... You are fantasizing, Mister Holmes.
It is done, Luca. You will be arrested. Your best strategy now is to confess and hope your reasons were justified.
I... Uh, I... Ha. I don't know how you figured it out. But yes, I killed her. I had to. This woman could not get away with ruining my life twice.
Twice?
I knew Emma before she was a lady. I mean, she pretended to be noble back then too, but only so our gang, the Moths, could steal from those snobs. She betrayed us, stole all our money and disappeared, leaving us to rot in jail. I was young. I spent three years in that hell.
And tonight she tried to set you up again. Did she recognize you?
She didn't. I came to her afterwards, pleading that she drop this farce, but she laughed in my face. I just remembered my time in the clink, all I suffered while she indulged. And I grabbed her throat.
Kurwa! Jakie trudne decyzje. Dać mu szansę? Ale jak damy mu szansę, to kto pójdzie siedzieć? Aha, on, ale on będzie mógł uciec.
You already suffered at Miss Emma's hands once. I'm not convinced you deserve to suffer again. I can't help but notice the window latch seems faulty. Perhaps I should leave you here alone and fetch someone. I'm afraid it may take me some time.
I... Oh. Oh, thank you. Thank you.
The police won't notice your disappearance immediately. Run, leave Cordona, and try to lead a decent life.
I won't forget your kindness. I owe you everything, Mister Holmes.
Stop wasting time. Run.
Open the door, Mister Galici. Don't make it worse. We know you're in there. Imbeciles, why are you dawdling? Step aside.
Nie wiem, czy była dobra decyzja. Czy gra mi powie, że to była dobra decyzja, czy nie?
That was too much fun, Sherry. I'm buzzing. Buzzing. Wasn't it fun?
A woman died, John. I was too slow to the truth, too hesitant to intervene. How can you...
Oh, lighten up. Those people made their choice.
Podejrzewam, że ten nasz kumpel John, czy tam Jon, on nie żyje tak naprawdę, bo nikt nigdy nie odezwał się do niego.
If you swallowed the diamond in your that's what happened. Wealth is a weakness.
Blame those who covet it?
Wszyscy mówią do mnie, nie do niego. On się pojawia i, i znika.
Sherlock, a man
Trochę jak, jak pojawiał, jak robił ten Keanu Reeves w Cyberpunku.
murder. I don't solve it.
I suspect you perhaps cannot grasp the true horrors of mortality, John.
Oi, I am aware of my perilous existence, thank you very much.
Hmm, I must admit, even if the outcome of the adventure was imperfect, there was some pleasure to be had in the puzzle.
Well, Cordona seems more depraved and decadent.
Jako argument dodam to, że chcieliśmy tylko jeden kluczyk, bo
I bet you'll get another chance.
A bet.
będziemy razem chodzić.
Ah, figure of speech. Just a figure of speech.
Gdyby naprawdę istniał, wzięliby dwa kluczyki.
Well, take one last look at the view, then we must be off. It's time to do what we came here for.
W mojej przeszłości, sprawa wykonana. Powrót do Cordony. To co, dowiemy się, dowiemy się, kto zawinił dlaczego?
Sherry, I forbid you to spend another night here. The hotel's reputation won't survive a second investigation.
A free ride for every hotel visitor. Just tell.
Is everything all right? If you don't feel up to it, I won't tell anyone.
It's just a goodbye, John. It won't be difficult. I've already come to terms with my mother's passing.
Hmm. So you really don't remember?
To what do you refer?
The funeral. Sherlock, you were distraught. At first, I thought this visit would dredge up those feelings, but you've been remarkably level.
John, I think I was too young to understand. I couldn't fathom why she would leave me.
Perhaps that pain is best left forgotten.
On the contrary, it's why I'm visiting her grave. To remember her.
Cmentarz na kordonie. Kurczę, powiem szczerze, że ta fabuła się tak nieźle zawiązuje. E, widać, że ta gra będzie eksplorowała takie doświadczenia młodocianych lat Sherlocka i będziemy skupieni na tym, żeby, podejrzewam, odkryć tajemnicę tego, czy nasza matka została zamordowana, czy coś tego typu.
Don't mind me. I'm just a loyal servant.
Jestem ciekaw właśnie, czy to będzie w tą stronę szło. Może tak być. No jestem ciekaw, jestem ciekaw, bo wydaje się, że to może być interesujące. Ale na razie jeszcze nie jestem pewien, co, co ta gra będzie chciała nam powiedzieć. Jak spadł w ogóle. No powiem szczerze, że jak tak sobie myślę o tej fabule, naprawdę widzę, że ta gierka mega dobrze się prezentuje. W sensie fabularnie mam wrażenie, że ta gra nie będzie tylko eksplorować bycia chujem, bo tego się trochę bałem, że ta gra będzie próbowała mm, Sherlocka jako, jako bohatera pokazać jako takiego, właśnie jak wspominałem w pierwszym odcinku, że to będzie taki typowy bohater jak Gregory House z Doktora House'a, czy, e, czy Dexter Morgan z Dextera, że to są bohaterowie, którzy są źli, zachowują się jak chuje, ale przez to, że niby są, mają jakiś talent, są wyjątkowi, to pozwala im się na więcej niż reszcie ludzi. Ja, ja wychodzę z założenia, że nie powinno tak być, że nie powinniśmy pozwalać na więcej, dlatego, ponieważ ma się jakieś umiejętności, że to, jak że ma się talenty, to, to nie jest przywilej, to jest, to, to jest pewien pewne przekleństwo, które wymaga od nas, żeby ten talent dla dobra społeczeństwa wykorzystywać, ale nie kosztem społeczeństwa. A wydaje mi się, że podejście pokroju, podejście pokroju na przykład Dextera Morgana, który mordował niby tylko niewinnych, tylko, tylko winnych ludzi, a przy okazji rozpierdalając psychikę swojej własnej siostry, która później popełniła, popełniła morderstwo, zwariowała, miała inne problemy, czy, czy zamykając dobrego policjanta w klatce na, na tygodnie, który później zostaje zamordowany przez kogoś innego, no to jakby to jest, to, to nie jest, to nie jest dobre. To nie jest, to nie jest tak, że on, on jest dobrą osobą. Nie jest. Gregory House, który niby leczył wszystkich ludzi, ale jednocześnie niszczył psychę wszystkich współpracowników wokół siebie, zamknięty w swojej, w swojej, swoim braku dojrzałości emocjonalnego, zamykający, zamykający się na swoje problemy poprzez branie narkotyków, na które całe społeczeństwo przymyka oczy, ponieważ rozwiązywał sprawy, które były nie do rozwiązania dla innych. Uważam, że to nie jest wyjaśnienie, że tak, tak nie powinno to działać po prostu. Nie zgadzam się z takim podejściem i bardzo było mi źle słyszeć o tym, że, że taki bohaterowie są pozwalani tutaj, a mam wrażenie, że Sherlock Holmes też tak jest takim... O, ich nie było przed chwilą. Dobra, weźmy, zajmijmy się... Zajmijmy się tematem. Matczyna miłość. Mam wrażenie, jakbym się nie mógł tutaj niczego dowiedzieć, więc chyba... Ja mogę stąd iść, czy, czy to muszę tu zostać? Więc jestem ciekaw właśnie, jak ta, jak ten, ten postać, postać Sherlocka Holmesa się tu rozwinie. Jest naprawdę niemiłym gościem, ale widzę, że ta emocjonalność jego, którą teraz próbuję eksplorować, że to jest coś. Nie wiem, czy to jest coś, co usprawiedliwi pewne jego zachowania, czy to będzie tak się równoważyło.
Ale na pewno będę kombinował tego, żeby zobaczyć, co się dzieje. I powiem szczerze, że jestem za-, zainteresowany, bo mam wrażenie, że jest ciekawszą postacią dla mnie niż, niż rola grana przez pana Cumberbatcha. Mam wrażenie, że pan Cumberbatch,
I can't be wanted to remember, Sherry. Concentrate, and I'm sure it will come back to you.
a, a mam wrażenie, że, że pan Cumberbatch, o ile dobrze grał, to, to posta-, postać była w pewnym momencie po prostu nieczytelna. Aha.
Mycroft was adamant that we leave for London immediately after the funeral. He never told me why, but I saw how unsettled he was by the long requiem. The service was sparsely attended. Though my parents were buried separately, the pastor said they're united in heaven. I didn't believe him even then.
<clears throat> Również nie pamiętam już do końca filmów, jeżeli chodzi o, o Sherlocka Holmesa z Downeyem Juniorem, ale Downey Junior akurat grał takiego typowego Downey Juniora i on kompletnie mi się podobał. W sensie, o ile pan Cumberbatch grał bardzo dobrze, to, to pan Downey Junior mam wrażenie, że grał, grał siebie i, i uważam, że to nie było okej.
I wanted to see her one last time before complimenting her and saying how I liked
W sensie, że to nie był taki Sherlock Holmes, który był przyjemny, interesujący, był taki zabawny po prostu.
I, I feel I rather faint.
Tutaj też widzimy, że, że często, często Sherlock sięga po humor, ale, ale taki bardziej jest poważny.
You're fine, fine. It's over. I remember it will get easier soon. Rest in peace, Missus Holmes.
Dobra, co jeszcze tu możemy zrobić w takim razie? Bukiet kwiatów.
Rest in peace, Missus Holmes.
Aj, aj. Ciężka sprawa. Jest takie coś jak kwiaciarnia? Też bridge? Rynek? Ratusz. Old City. Teczka. Matczyna miłość.
Aha, mogę tutaj porobić takie ustawienia. Aha. Komisariat? O Jezu, ja tu będę mógł przecież jeszcze... O Jezu. Holy shit. Ile to jest poruszania się. O wow. No to nie będzie łatwo. Czy to jest niewykonane do końca? Hmm. Mam wrażenie, jakbym tej sprawy nie dokończył. Dlaczego te rzeczy są zamknięte? Hmm. No nie jestem zadowolony z tego.
Can you satisfy my curiosity?
Your money doesn't impress me.
<laughs> Hej, co on powiedział? What the fuck?
May I ask for your assistance?
Your money doesn't impress me.
What?
You obviously haven't thought this all through, or are you just annoying these people on purpose?
Okej.
Rest in peace, Missus Holmes.
To mogę tam wejść? Mogę, na szczęście, uff. Violet Holmes. Kompletnie nie pamiętam książek. Kompletnie.
A pocket watch? It seems familiar, John. Why is it here?
<gasps> Co to ma znaczyć? Tajemniczy gość.
This watch was a gift. My mother's initials are engraved on it. The piece is in good condition. It must have been placed here only recently.
Okej, tajemniczy gość.
Rest in peace, Violet Holmes. Goodbye, Mother.
Aha.
A candle in a small puddle of wax. It cannot have been lit for more than half an hour.
Is this really how you want to spend this time?
This is my mother's pocket watch, John. Who put it here and why? Are you not in the slightest bit interested?
Mhm, okej. Tajemniczy gość. Jakieś ślady są. Około metr sześćdziesiąt pięć. Nowiutkie buty.
A man in questionable shoes stood near the tomb. The size of the prints suggests he is approximately five and a half feet tall.
You were about to tell me the make and model of tyre, but let me assure you, I do not care.
Hmm.
Na rowerze przyjechał.
Ah, well, it was going to be very impressive. Come on then, the trail continues ahead.
Pół godziny temu, na rowerze. Gdzie teraz rower może być, nie? Metr sześćdziesiąt pięć, rower. Przecież jak tu biegałem w kółko, to nie widziałem nikogo z rowerem nawet. Tam u góry ktoś siedział na ławeczce. Czy to ktoś tam może być z rowerem?
Are you able to help me?
Your money doesn't impress me.
To on tym hajsie tam gada.
Is this familiar to you?
Your money doesn't impress me.
You obviously haven't thought this all through, or are you just annoying these people on purpose?
Could you help me?
Doesn't remind me of anything. Someone else can help better, sir.
Mhm.
Oh, it's that ridiculous artist from the hotel.
Mister Holmes, did you come for another portrait? <laughs> No, no, I jest. You gave quite the performance last night. The hotel was abuzz with your name. I must say I was rather absorbed in it all. The fallibility of men. Such scandal.
It was a welcome distraction.
Oh, my manners. I am Werner Vogel, art enthusiast and gallery proprietor.
Mister Vogel, I was perhaps too curt when last we spoke.
Speak no more of it. Travel takes it out of any man, never mind when this is your destination. Once I learned who you were, the pieces fell into place. Your mother was well liked on Cardona in her time here.
I was sorry to hear of her passing.
How did you come to possess my mother's pocket watch?
Oh my! It is quite something to witness those powers of deduction <laughs> firsthand. Yes, I... I left you her timepiece. After her death, there was an estate sale. All of Cordona's elite picking of her remains. I couldn't let such a lovely thing go to those vultures. When I learned your name, I could no longer keep the watch in good conscience. It is yours by right, and I knew you'd find it here.
Thank you. I'd forgotten all about it, but the moment I saw it, I knew it was hers. Amazing what the young mind forgets and the older can recall. Rather odd, loitering in a cemetery.
I suspect you'll wince, but I'm here for my art. There's beauty everywhere if you look, even in decay. A little darkness brings out the light. Now, a diligent observer might note that you too are loitering in a cemetery. What brings you here? Closure, answers, penance?
Closure, I suppose.
And what is closure? Mere proximity?
Understanding. Acceptance.
You didn't understand from afar. You had to come here to accept the truth of her death?
Of course I understand she died of consumption, drowning in her own blood.
Your mother?
Yes, my mother.
Hmm. I must have been misinformed. I'd heard otherwise.
Otherwise than consumption?
No, no, you'd know better than I. I'd heard talk of a police investigation, but Cordona is a notorious gossip. And what does it matter? She's passed on either way.
She has.
Well, I shall intrude no longer. I'll leave you to your closure. Do stop by the gallery if your travels permit. Farewell.
Are you all right, Sherry? Take as long as you need.
Hmm. Whatever I need, it isn't here. We should explore Cordona. Perhaps there are archives that may shed further light.
I czy teraz gra zaliczyła to jako zakończony temat? Powieść Vogela. Aha, czy to jeszcze nie jest skończone? Może to się będą jeszcze łączyły te rzeczy. Ha, ha, ha. Pogrzeb. Dobrze, ale to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten epizod. Serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostaniesz wspierającymi e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która um, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. E, Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.